Tą historię można zacząć tak jak wiele innych. Wszystko było dobrze, dopóki wszystko się nie zjebało. O Gomezie można było powiedzieć wiele, hedonista, cwaniak, przemocowiec, kurwiarz, jednak potrafił namówić ludzi do swojej wizji. To, że ta wizja była grubymi nićmi szyta, to już inna sprawa. Nie byłoby to problemem, gdyby Gomez był jakimś menadżerem średniego szczebla lub drobnym przedsiębiorcą, ale gościu władał całym nomen omen miastem. Założenia były proste niczym umysł Robara. Zajebać królewskich taktycznym ciosem kilofa. Sprywatyzować królewski sektor wydobywczy magicznej rudy. Wznowić handel wymienny z królem. Gomez miał tak dobrze gadane, że więźniowie nie zauważyli, że dla dwóch trzecich z nich sytuacja się nie zmieni. Oczywiście oprócz tego, że teraz nad sobą nie mieli królewskich żołnierzy, tylko personel złożony z morderców, gwałcicieli i złodziei. Nikt nawet nie pytał, jak banda obdartusów miała pokonać wyszkolony personel zamku. Oczywiście mieliście Marvina, który za doświadczenie gotowy był utopić we krwi całą dolinę, ale to mogło nie wystarczyć. Gomez mówił, żeby wszyscy czekali na odwrócenie uwagi strażników i wtedy zaatakujemy. Tylko ty wiedziałeś, że nawet ten wielki strateg nie wie, na co czeka. To, że bariera wywaliła się na plecki i zaczęła przebierać nóżkami jak każdy większy projekt państwowy, było łutem szczęścia. Jak widać, głupi ma zawsze szczęście. Żeby nie było, ustabilizowanie sytuacji nie było łatwe, lecz wielcy przywódcy tacy jak Gomez, znani również jako jebani farciarze, mają to szczęście, że mają mądrych doradców. Tak też było w tym przypadku. Razem z kolegami założyliście ekipę. Jako jedyny ze studiami znałeś najwięcej trzysylabowych wyrazów, więc wymyśliłeś dla was nazwę magnaci. Sam do końca nie wiedziałeś, co to znaczy, ale brzmiało zajebiście. Oprócz Gomeza i ciebie byli Bartolo. Typowy jesman i cwaniaczek, ale umiał grać na lutni i znał zajebiste kawały. Dodatkowo jak nikt umiał zorganizować melanż z ograniczonych środków. Był Arto, który był totalnym pojebem i zwyrodnialcem, więc wzięliście go do zastraszania innych. Na końcu był Marvin. Typ miał nerwicę natręctw. Objawiało się to tym, że gościu nienawidził, jak jakieś zadanie było niewykonane. Na początku, gdy trzeba było wszystko ogarniać, to był mega pożyteczny, ale jak wszystko się uspokoiło, to Marvin wkurwiał wszystkich tekstami typu
Czy może jakoś pomóc?
lub
Czy masz dla mnie jakieś zadanie?
Kto kurwa tak zaczyna rozmowę? Gomez na początku przechrzcił go na bliznę, bo wszyscy nazywaliście się godnie. Tylko Marvin brzmiało jak wioskowy głupek pasający owce. Chcieliście zaprosić jeszcze Thorusa, ale potrzebowaliście kierownika niższego stopnia, który potrafi ogarnąć karków, którzy mieli robić za straż. Doszły do tego jeszcze kwestie rasistowskie. Gomez wkurwiał się, że thorus dziwnie buja się na boki, a Bartolo skarżył się, że thorus dziwnie pachnie.
Nasz Arto, jako człowiek z natury delikatny, powiedział, że nie zamierza się zadawać z gościem, który ma korczyki chuj. Tobie, jako urodzonemu intelektualiście, nawet nie chciało się tego komentować. I tak to się kręciło. Gdy byłeś na studiach, to na zajęciach zatytułowanych Ekonomia dla debili tłumaczyli wam, że ekonomia oparta tylko na jednym surowcu może okazać się katastrofalna w skutkach.
No, ale kruk. Mamy dziewczynki, mamy alko. Mamy bagienne ziele. Wyluzuj się.
Reszta inteligencji z kolonii również miała w to wyjebane. Magowie podzielili się na dwa obozy. O ile magowie wody podjęli jakieś działania, to ich kuzyni od Innosa założyli męski raj w klasztorze na zamku i czekali chuj wie na co. Mieli tyle szczęścia, że zawsze kierowały się zasadą, że lepiej mieć niż nie mieć i przekonałeś Gomeza, żeby zatrzymał ich w razie co. Niby próbowali kreować swój wizerunek na łączników króla z bandytami, ale nie dajcie się zwieść, kilka mikstur leczniczych to maksimum ich możliwości. Niestety wszystko pierdolnęło, jak Grimes przyniósł wieści, że podziemna rzeka zalała kopalnię, nawet nie wiedziały się takie coś istnieje. Gdzie płynie podziemna rzeka? Do podziemnego morza. Sytuacja stała się mega chujowa, bo bez rudy jedzenie skończy się bardzo szybko. Zawsze powtarzały się, trzeba bardziej zdywersyfikować wasze biznesy, ale na każdy twój pomysł przypadała o wiele ważniejsza sprawa Gomeza. Gomez, może każemy przysłać im jakieś owce, żeby mieć awaryjne wyjście.
Co ty, kruk? Matkę Karima chcesz sprowadzać? Weź lepiej napisz o bibułki, bo nie mamy jak brantów skręcać.
Gomezie, może zaczniemy jakąś uprawę jakiegoś jedzenia.
Nie pierdol, tylko pisz o bar Rhobara do drapania po dupie. Ciekawe, czy debil wyśle.
Nawet te małpy z nowego obozu ogarnęły uprawę ryżu, co prawda jak rasowa patologia. Używają go głównie do produkcji alkoholu. A resztę kradną, ale jednak. Nie możecie też polować, bo ten pojeb z kucykiem przeprowadził czystki w faunie kolonii. Teraz jesteście w kropce, bo bez rudy jesteście warci dla Rhobara tyle, ile nowicjusz w klasztorze bez owcy i złota. Czyli nic. Magowie chcieli negocjować z nowym obozem. Nie wiesz, na czym miało to polegać, skoro trzy czwarte jedzenia w kolonii pochodzi właśnie od was, a nowy obóz na was pasożytuje. Gomez się mega wkurwił. A że oszczędzenie magów podczas wielkiej rewolucji kryminalnej to był twój pomysł, to całe wkurwienie skupiło się na tobie. Jakoś jak wszyscy pili mikstury lecznicze, to nikt nic nie mówił. Padł plan ataku na wolną kopalnię. Nie wiesz kurwa od czego była wolna, ale niedługo miało to być nieaktualne. Było to jedyne sensowne rozwiązanie waszej sytuacji. Szybkie, pewne przejęcie inicjatywy i kontrola sytuacji. Lie nigdy by się nie zgodził na oddawanie części urobku królowi. Słyszałeś plotki, że od czasu do czasu odpierdala Batmana na tamie i gada coś o zemście. Czyli jednak bycie w wojsku zawsze nieco ryjebanie. Gomez kazał mi namówić magów do jego pomysłu.
Mrugnął mi porozumiewawczo okiem. Wiedziałem, co to oznacza. Chciałem zaprotestować, ale minę miał jak przy mówieniu swojej ulubionej samogłoski. Jak wasz wódz coś sobie wkręci, to nic nie zmieni jego decyzji. Magowie i tak sami byli sobie winni. Stare dziady tak osiadły na laurach, że prócz podstawowej alchemii nie robili nic. Nawet nie inwestowali w rozwój duchowy mieszkańców kolonii i nie rozbudowywali siatki wiernych. Cała dolina była tak niezagospodarowana religijnie, że nawet nie dziwi się, że te wytatuowane pojeby z bagna mieli tylu zwolenników. Skurwole nie rekrutowali nawet nowicjuszy, oprócz Miltena oczywiście. Chociaż jego szybki awans na maga może tłumaczyć, co na myśli miał corristo mówiąc o jego magicznych zdolnościach. Wszystkie powyższe powody poskutkowały tym, że nie było nikogo, kto by się za nimi wstawił. Do brudnej roboty wybrałeś Dextera. Czemu jego, pytacie? Dwóch najbardziej kumatych cieni zniknęło. Diego połączył się z mocą i rozpłynął się w powietrzu. Jan oparał się właśnie na podziemnej plaży, reszta nie nadawała się do niczego. Skatty był podopiecznym Bartolo i umiał robić show na arenie, ale nic więcej. Rączka był złodziejem. Nie wiem, na chuj nam złodziej w obozie. Co tu kraść, największymi złodziejami jesteście wy, magnaci, bo nie płacicie podatków. Świstak ma w głowie tylko błyskotki, zresztą chuj wie skąd miał na to pieniądze. Fisk to prosty przedsiębiorca, który dzięki zmysłowi handlowemu i ogarnięciu życiowemu zdołał się ogarnąć w kryminale. Później mówili ci, że jeszcze był jakiś zły, ale ty wtedy nie pytałeś kto na kogo. Niektórzy mogą się dziwić, czemu nie poprosiłem strażników. Nigdy nie rozumiałem, czemu wszyscy uważali tych trepów za kastę wyżej niż cienie. Cienie byli leniwi, ale przynajmniej wywiązywali się ze swoich zadań w przeciwieństwie do strażników, którzy nawet nie potrafią stworzyć systemu, gdzie ludzie czują się bezpiecznie. Gdy usłyszałeś, że po prostu mordują wszystkich uczestników bójki, to kopara ci opadła. Bladwin jak to wymyślił, to miał minę jak goblin, który stworzył wysokiej klasy broń obuchową, wbijając gwóźdź w gałąź. Zameldowałeś o tym Gomezowi, ale ten kazał sobie nie przeszkadzać, bo był w transie i wymyślał wszystkim ksywki. Nawet nie wiecie, jak Bogdan był wkurwiony, jak wszyscy zaczęli mówić do niego szakal i tak skończył lepiej niż wasz złodziej onanista. To i tak było lepsze niż to, jak Gomez usłyszał, że świry z sekty mają własne przywitanie i kazał wszystkim z obozu witać się za Gomeza. Ale wracając do tematu. Dexter dobrze się spisał. Wszyscy magowie zamordowani podczas snu, bo debilom nawet nie chciało się wystawić straży, jak Milton poszedł na wycieczkę. Zapanowała nieco niespokojna atmosfera, bo to nigdy nie jest fajne, jak szef zabija ludzi wchodzących nim w polemikę.
Nie przejęli się tylko kopacze, którzy mogli się opierdalać, nikt im chyba nie wytłumaczył równania ruda równa się jedzenie. Chociaż z tego, co Jan ci kiedyś mówił, co ten margines robił w kopalni, to nie wiesz, czy w ogóle był sens tłumaczyć. Problemem, którym trzeba było się zająć, był Harim. Tym razem wysłałeś strażników. W końcu wielu z nich było kibolami korony Archolos, więc skopanie jednego typa nie powinno być dla nich problemem. Podobno znaleźli go z wrzodem w jakimś zacisznym miejscu i uciekli z krzykiem. Następnego dnia odnaleziono porzucone ciało Harima. Wrzód zaczął rozpowiadać, że się tylko bronił, a jak już to o niego, a nie na odwrót. Jako mądry człowiek kierujesz się zasadą, żeby nie zadawać pytań, na które nie jesteś gotowy usłyszeć odpowiedzi, więc nawet kurwa nie pytałeś, co to o niego. W tak zwanym międzyczasie Skorpion spierdolił z zamku. Szkoda, bo to był jeden z niewielu strażników, którzy mieli trochę oleju w głowie, może dlatego właśnie uciekł. Jeszcze podpierdolił kilka drogich fantów. Pewnie nauczył go tego rączka. Obiecałeś sobie, że jeśli kiedyś jeszcze będziesz zatrudniał się na kierownika, to postawisz warunek, że to ty będziesz odpowiedzialny za rekrutację, ale na razie wszystko wydawało się działać. Strażnicy zdobyli kopalnię i okopali się na pozycjach. Wydawało się, że łańcuch dostaw zostanie utrzymany. I tu Gomez zaliczył najpoważniejsze w skutkach potknięcie, a raczej wypierdolenie się na ten głupi ryj. Wasz przywódca kazał zamknąć bramy i wystawić przed nie strażników. Kiedy spytałeś czemu, to powiedział, żeby zabić tego typa z kitką i mrugnął. Zacząłeś mu tłumaczyć, że to może nie jest dobry pomysł, żeby robić z pojeba, który zabija wszystko, co się rusza wroga. Gomez w reakcji na twoje rewelacje rozpiął zbroję i pokazał tatuaż na klacie, z frajerami się nie gada. Frajerów się wyjaśnia. Już myślałeś, że natura kibola waszego wodza to przeszłość, ale jednak jak rasowy humanista przeliczyłeś się. Jak można było się spodziewać po kilku dniach, znaleźliście ich wyciętych w pień. Zacząłeś się stresować na myśl o konfrontacji z kimś pokroju blizny. Niedługo gruchnęła wieść, że wolną kopalnię odbił KitKat i wtedy wszystko zaczęło się walić. Jak to bywa przy pierwszych kłopotach, od razu znaleźli się krytykanci. Stone zaczął narzekać na waszą politykę i że on to się nie zgadza i zaczyna strajk głodowy. Gomez kazał ci się nim zająć i mrugnął przy tym okiem. Ty jednak nie jesteś taki pojebany, by zabijać jedynego porządnego kowala i po prostu zamknąłeś go w lochu. Jeśli Gomez się uprze, to zawsze możecie zabić go później. Kopacze zebrali się w grupie i postępując zgodnie z maksymą małpy razem silne w końcu połączyli kropki i zorientowali się, że niedługo może zabraknąć jedzenia. Zaczęła się panika. W szale kopacze zajebali członków bractwa i okradli ich z gibonów. Zajebiście, tylko wojny z obozem na bagnie wam brakowało. Chociaż znając użyteczność Korangara nie musicie się o to martwić. Strażnicy przestali panować nad sytuacją, thorus przestał wydawać rozkazy i panicznie trzymał się tylko swojej bramy.
Największą odklejkę zaliczył Kair. Ukradł kuszę jednemu strażnikowi i zabarykadował się w swojej chacie zbudowanej na przejściu i zaczął strzelać do każdego, kto się zbliży. Obiecałeś sobie, że jak wyjdziecie cało z całej tej sytuacji, to każesz rozdawać ulotki nowym, żeby używali mózgu i budowali chaty w odpowiednich miejscach. Gomez kazał Bartoro pilnować kręgu teleportacyjnego. Gdy spytałeś, czy naprawdę jeden z menadżerów wyższego stopnia ma całe dnie cieciować zamiast ogarniać obóz, Gomez spojrzał na ciebie wkurzony i mrugnął. Zacząłeś się denerwować, bo już nie wiesz, o co chodzi z tymi mrugnięciami. Blizna też zaczął świrować i prosił każdego o questa. Kazałeś policzyć mu wszystkie cegły w zamku i ustawiłeś nagrodę na pięćdziesiąt expa. To powinno kupić trochę czasu. Później Gomez kazał założyć komisję, której zadaniem będzie wyjaśnienie sprawy morderstwa magów. Popatrzyłeś na niego, żeby się upewnić, czy nie robi sobie z ciebie jaj, ale popatrzył na ciebie poważnie i mrugnął. Czy to jest jakiś tik? Czyżbyś kazał zamordować sześciu magów, bo dorobiłeś przekaz podprogowy do głupiego odruchu? O kurde felek kartofelek! Taktycznie zamykasz mordę w końcu i tak wszyscy myślą, że to Gomez. Pewnego dnia, kiedy stałeś jak zawsze w zamku, usłyszałeś odgłosy walki w klasztorze, nagle zobaczyłeś Marvina wersji dwa zero w zajebistej zbroi i z wykurwiście wielkim mieczem. Zemdlałeś z przerażenia. Ostatnią twoją myślą było to, że po chuj w tym mieczu te kolce sterczące na boki. Musiało się go kurewsko ciężko dobywać. Po wszystkim obudził cię Dexter. Znajdowaliście się na drodze na miejsce wymian. Popatrzyłeś z góry na stary obóz. Odpowiedziała ci tylko cisza po dokonanej czystce. Podbił do ciebie Fortuno. Miał czarne oczy i mówił dziwnym głosem.
Siemanko, czy chciałby pan porozmawiać o naszym panu i zbawcy Beliarze?
Pokrótce wyjaśnił ci plan. Kolego, kupiłeś mnie jak paczkę żelków. Ocalali z masakry z Thorusem na czele otoczyli cię.
Szefie, co robimy?
Słuchajcie, ja nie mam nic i wy nie macie nic. Czyli mamy tyle samo. Sam raz tyle, by zbudować nowy obóz. Teraz wszystko będzie po twojemu. Nikt nie pokrzyżuje ci planu swoimi głupimi pomysłami. Tym razem wszystko się uda.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.